Spierdalaj.
Пошел нахуй.
Poszło. What does uh, spierdalaj mean? English?
My English is very bad.
No, okay.
Spierdala, fuck it.
Fuck. Fuck it, okay.
Dzień dobry.
Dobry.
Dobrze poznaję pana z TikToka?
Mm.
Czy nie?
Obserwuje pan?
Co?
Obserwuje pan?
A, coś tam widziałem. Nie będzie przeszkadzało, jak sobie zjem hot doga?
Nie, nie. Proszę bardzo.
Super, dzięki ci wielkie, trzymaj napiwek.
O, dziękuję bardzo.
To ja dzięki. Miłego dzionka dla ciebie. Jak najmniej takich ciężkich klientów.
Nawzajem. <laughs> Mam nadzieję. Zajebisty klient, który zostawia takie napiwki.
To pan jest tiktokerem?
No, jestem trochę coś.
<laughs> Syn pana rozpoznał.
A.
A to, to pan jest z tego najsłynniejszego TikToka? Bo ja tak średnio na TikToku siedzę. Z tym, z tym takim niemiłym pasażerem, tak?
No tak.
To pan jest celebryta. Cała Polska pana zna.
No tak.
Jak już syna pana rozpoznał, to w ogóle.
Mm.
Chce pan z nami strzelić fociaka?
No możemy.
Pamiątkę z wakacji, zdjęcie z panem. To może nie jedziemy, już będziemy mieli.
Pierwszy, no. Będzie taniej.
Tak.